Mglisty poranek rozlał się nad Kielecczyzną jak mleko. Wąskie drogi między lasami pachniały wilgotnym igliwiem, a skały wapienne błyszczały, jakby ktoś przetarł je ściereczką. Lena Wójcik, trzydziestoletnia geolożka z Uniwersytetu Jana Kochanowskiego, stała na skraju wyrobiska w kamieniołomie w Miedziance i uśmiechała się sama do siebie. W rękawiczkach trzymała młotek geologiczny, a obok plecaka leżał notes z wykresami. Kochała te poranki, ciszę przerywaną tylko stukiem, gdy odłupywała drobne próbki, i dreszcz, gdy po powierzchni skały przebiegała cienka, srebrzysta żyłka kalcytu, jak podpis czasu. Szuka pani dinozaurów? Rozległ się za plecami męski głos, chrapliwy i miękki zarazem. Odwróciła się i zobaczyła Michała Borutę, przewodnika górskiego i właściciela małej firmy trekkingowej. Zdjęcia w przewodnikach przedstawiały go na ścianach w Dolinie Kamiennej, ale na żywo wyglądał bardziej zwyczajnie. Wysoka sylwetka, znoszona kurtka, w oczach coś, co przypominało spokój rzeki. Dinozaury to Szczecin i Górny Śląsk, uśmiechnęła się Lena. Ja wolę to, co zostawia subtelniejszy ślad. Krystalizację, uskoki, ślady dawnego morza. A ja wolę ślady teraźniejszości, odparł. Buty na błocie, pot na czole, oddech ludzi, którzy pierwszy raz wychodzą ponad las. Zamilkli na chwilę, słuchając, jak mgła leniwie przesuwa się w dolinie. Lena wróciła do próbki, ale czuła na sobie jego wzrok. Zabrałem grupę na Święty Krzyż, wskazał za siebie. Mamy godzinę, zanim wyjdą z muzeum. Pomyślałem, że podejdę sprawdzić, co słychać u kamieni. U kamieni słychać zawsze to samo, odparła. Tylko trzeba umieć słuchać. To może pani mnie nauczy? Zapytał. W zamian pokażę ścieżki, których nie ma na mapach. Umówili się na następny dzień. O świcie wyruszyli w Góry Świętokrzyskie, które wbrew nazwie nie straszyły wysokością, ale uwodziły historią. Michał prowadził ścieżką wśród jodeł i buków. Lena stawiała kroki uważnie, bardziej przyzwyczajona do laboratoriów niż długich marszów, ale z uporem. Dlaczego przewodnik? Spytała. Bo ludzie, którzy tu przyjeżdżają, myślą, że widzą drzewa i kamienie, uśmiechnął się. A ja im pokazuję opowieści. Każda ścieżka to rozdział. A pani? Dlaczego geologia? Bo ziemia nic nie udaje, powiedziała po chwili. Jest szczera. Jeśli w środku jest pusta, to słychać. Jeśli przyszła burza, zostawia ślad. Ludzie są bardziej skomplikowani. Niektórzy też zostawiają ślady, odparł cicho. Tylko trzeba je umieć czytać. Zatrzymali się na gołoborzu, morzu kamieni, które brzmiało, jakby ktoś rozsypał szkło. Lena kucnęła, dotknęła jednej z brył.
Tu kiedyś było zimniej, wyjaśniła. Bloki rozsypywały się od mrozu. To, co widzimy, to zatrzymany ruch. Jak my, mruknął Michał, zatrzymani w biegu, żeby popatrzeć. Dzień za dniem wracali w te same miejsca, ale nigdy nie były identyczne. Raz rosa trzymała się paproci jak paciorki, raz wiatr niósł zapach pieczonych ziemniaków z wioski, innym razem las milczał tak głęboko, że słyszeli jedynie skrzypienie własnych plecaków. Michał uczył Lenę, jak rozpoznawać tropy – sarny, dzika, lisa. Pokazał jej okno w drzewostanie, gdzie światło wpadało jak przez obiektyw. Ona pokazywała mu linie na skale, które dla niej były zdaniami. Czasem się przekomarzali. To jest uskok? Pytał. Nie, to jest rysa po twoim kolanie, kiedy się potknąłeś. Śmiali się dużo, a między żartami rosło coś, co nie potrzebowało definicji. Pewnego popołudnia dotarli nad kamieniołom w Szewcach. Słońce opierało się o krawędź jak o parapet. Lena weszła na występ skalny ostrożnie, a jednak z błyskiem szaleństwa. Michał szedł tuż za nią, wyciągając rękę, choć nie musiał. Wiesz, że nie potrzebuję asekuracji, rzuciła przez ramię. Wiem, powiedział. Ale ja potrzebuję trzymać tę rękę w pobliżu. Usiedli obok siebie. Lena wyciągnęła notes, w którym obok rysunków przekrojów pojawiały się ostatnio krótkie zdania, które nie były już tylko opisem skał. Zostanę niedługo w Kielcach, powiedziała nagle. Proponują mi staż w Norwegii. Fiordy, zlodowacenia, wszystko jak z podręcznika. Michał zastygł. Gratulacje. Włożył w to słowo więcej siły niż miał. Zastanawiam się, dodała. Boję się, że jak wyjadę, to... Przerwała. Zmienisz kamienie? Pomógł jej. Zmienię ścieżki, wyszeptała. Przez chwilę słuchali wiatru. Michał oparł czoło na kolanach. Ludzie przychodzą i odchodzą, odezwał się wreszcie. Góry zostają, ja zostaję z nimi, ale jeśli będziesz chciała wrócić, będę w tym samym miejscu, tylko trochę starszy. Tak właśnie mówisz turystom? Uśmiechnęła się smutno. Turystom mówię, gdzie kupić najlepsze pierogi, parsknął. Tobie mówię prawdę. Tego wieczoru rozstali się bez planów. Lena wróciła do wynajmowanego mieszkania, gdzie walizka stała w kącie jak obietnica i groźba. W nocy przyszedł deszcz. Uderzał o parapet jak nadgorliwy perkusista. Nie spała. Wyobrażała sobie fiordy jak rozdziały książki, których jeszcze nie otworzyła, i ścieżki z Michałem, jak zdania, do których wraca się palcem. Nazajutrz poszła na Wietrznie, rezerwat geologiczny w granicach miasta. Chciała pożegnać swoje kamienie. Zobaczyła go z daleka. Stał na skraju niecki z plecakiem, jakby czekał na grupę, ale gdy podeszła, zobaczyła, że plecak jest lekki, a w rękach trzyma mapę, którą narysował ołówkiem.
To twoje ścieżki, powiedział. Nie ze znaków turystycznych, z naszych. Gdybyś kiedyś zapomniała. Zawahał się. I jeszcze wyciągnął z kieszeni kawałek anhydrytu, w którym kryształy ułożyły się w delikatny wzór przypominający skrzydło. Pomyślałem, że skrzydła mogą się przydać. A ty? Zapytała. Ja zostanę skałą, odpowiedział. Uśmiechnęła się przez łzy. Skały też podróżują, powiedziała cicho. Tylko wolniej. Wyjechała. Norwegia przywitała ją chłodnym światłem i wodą, która kroiła góry jak nożem. Uczyła się nowych linii, innych ciszy. Pisała maile, które zaczynały się od dziś widziałam, a kończyły na gdybyś tu był. On odpisywał rzadko, ale jego słowa były jak znak na drzewie. Jestem. Idę. Minęło sześć miesięcy. Wróciła w maju, gdy buki miały kolor młodego jabłka. Na dworcu w Kielcach pachniało rzepakiem i obietnicą. Michał czekał. Nie z kwiatami, z parą butów trekkingowych zawieszonych na ramieniu. Dobrze, że wróciłaś, powiedział. Mam dla ciebie nową ścieżkę. Daleką? Zapytała. Najbliższą, odparł. Zaczyna się tutaj, wskazał na bruk przed dworcem. A kończy, zobaczymy. Poszli. Przez planty, przez miasto, przez znane i nieznane zakamarki. Na skraju lasu Lena zatrzymała się i wyjęła z plecaka notes. Na pierwszej stronie, obok rysunku fiordu, dopisała: Niektóre linie prowadzą do morza, inne do człowieka. Jedne i drugie są prawdziwe. Wiesz, co jest najpiękniejsze w kamieniach? Zapytała, zamykając notes. Że zostawiają ślady? Odgadł. Że mimo ciężaru potrafią się przesuwać. Uśmiechnęła się. Tak jak serca. Michał ujął jej dłoń. To chodź, przesuniemy się razem. Wolno jak skały, ale w tym samym kierunku. I ruszyli, zostawiając na miękkiej ziemi dwa równoległe ślady, delikatne, lecz uparte. Jak obietnica.